No witam ponownie. Ze względu na to, że tamten film trwał 12 minut, postanowiłem nagrać drugi film. Tą rodzinę Państwo znacie. Jest to rodzina z pszczołą, którą kupiłem od hodowcy. Jest to krainka Kirszian. I tak może zajrzymy teraz do tej rodziny. Ja co prawda już w tamtym tygodniu tą rodzinę przestawiłem na ciepło, czyli nie zajmie nam to tyle czasu, co przy innych rodzinach. A chciałem Państwu pokazać, bo tamte pszczoły były moje, czyli nazwijmy je miejscowe, a to jest pszczoła, którą Państwo widzieli już chyba jeden albo dwa filmy z nią. Powiem tak, no tak jak przedtem czytałem w notatkach mojego tatusia, no nie jest to pszczoła tak bogato czerwiąca jak tamta, ale widzicie Państwo, jest spokojna. Bez użycia dymu, bez niczego, nie rozlatuje się i z miodnością też nie jest źle. Nie pamiętam dokładnie, kiedy podawałem tą matkę, ale to można sprawdzić na filmach. Jest cała ramka w jajkach. Tutaj czerw wygryzający. Zobaczymy, bo dałem tutaj ramkę. Tak, dobudowały i doniosły pyłku.
Tu jest też z pyłkiem. Od razu przy okazji szukam matki. Zapewne ta będzie z pyłkiem. I zrobimy tak jak w tamtym. Jest cała z pyłkiem. I zrobimy tak jak w tamtym przypadku. Ona pójdzie do miodni. W to miejsce damy. O, ta będzie dobra. Z tej strony jest zniesione są jajka. Z tamtej strony jest nakrop, więc nakropem pójdzie do wlotka. Ta jest cała zaczerwiona. Ta również. Tutaj matka chodzi. Jest pszczoła łagodna. Komórki są obrócimy ją, bo z jednej strony jest zajajczone, z drugiej nie. Ta jest również cała z jajkami. Pszczoła wygryzła się, są jajka.
Ta ramka z jajkami również wróci. I teraz z miodni, tak jak w poprzednim przypadku, wyciągniemy ramkę jakąś, ale tu będzie ciężko. Dobrze. Jest to ramka z pokarmem. Będzie matka mogła tutaj również zaczerwić. Na razie, proszę Państwa, nie ściągam nadstawek do miodni. Jeśli mogę, to pokażę. Wstawiam ramkę, żeby pszczoły odbudowywały, jeśli mają oczywiście taką ochotę. Teraz to postawimy tu, aby nam ładnie zalały. Co chciałem jeszcze Państwu powiedzieć. Teraz właśnie wszystkie rodziny dostają kraty odgrodowe. O ile latem praktycznie tych krat nie stosuję, o tyle teraz już zmuszam matkę do czerwienia tylko na dole. Nie przekładam do miodni ramek z czerwiem, tak aby pszczoły skupiły się na przerabianiu pokarmu na zimę i na pobudzaniu matki do czerwienia. Ja u siebie tak uważam, że najlepszą pszczołą do kłębu zimowego jest ta, która się wygryzie od 15 sierpnia do 25 września. Jest to najcenniejsza pszczoła i ona jest w moim tutaj terenie, w moim przypadku jest pszczołą zimową i ona będzie zimowana.
No powiem tak, nie jest to najbardziej plenna pszczoła, ale podoba mi się u niej właśnie jej zachowanie, że jest spokojna, nie ma praktycznie w niej agresji, nie wylewa się z ramek, jest łatwa przy przeglądach. I tak jak powiedziałem, w następnym roku postaram się, aby te rodziny z tą linią Kilsian służyły mi za rodziny ojcowskie, czyli będę w nich starał się trzymać jak najwięcej trutni. W innych rodzinach będę z trutniami, można to tak powiedzieć, walczył lub ograniczał ich ilość, natomiast w tych rodzinach, tej linii będę hodował trutnie, aby moje matki następne były zapładniane jak największą ilością tych trutni, no a tym samym były łagodniejsze, mniej rozlatane, no a zachowały cechy, które do tej pory sobie jakoś tam wyselekcjonowałem. Jeżeli już jestem przy tej pszczole, to podejrzewam, że jest to pszczoła, która została wyselekcjonowana w zakresie VSH, odporności na warozę, bo widzę, że od komórki, od sklepia, które są z warozą, no i to według mnie no nie jest to najlepsze, znaczy najlepsze, no mniej warozy jest, natomiast te rodziny dlatego są słabsze. Ale powiem Państwu, że z miodności jestem z niej zadowolony. O, wyciągnę jedną ramkę, żeby Państwu pokazać. Odsuniemy to na bok. Pomimo, że nie jest to najmocniejsza rodzina, to ramki są zalewane, także nie jest źle. Jeśli będzie tak dalej z tymi pszczołami, to postaram się W następnym roku rozmnażać te pszczoły. Może przy okazji to pokażę Państwu, bo już wstępnie układam rodziny. W tym miejscu one będą zimowały, czyli przestawiam w jedno miejsce. Tam jest nawłoć. Tam również jest nawłoć. Także myślę, że na tym pasieczysku nie będzie problemów z zimowlą. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Zapraszam do oglądania moich filmów, komentowania. Do zobaczenia. Andrzej.